Um, uwaga, historia może być nieodpowiednia dla osób młodszych albo dla osób o słabych nerwach, więc jeżeli ktoś taki jest, to może teraz opuścić, nie oglądać dalej, albo może zostać, ale ogląda na własną odpowiedzialność, zapraszam. Hello, dzisiaj one thirty-five A M została ukończona cała książka. Ostatnia historia The New Kid, Nowy Uczeń. Y, Ta historia jest lekko mówiąc dziwna, ale na serio mi się podobała. Jest to moja ulubiona razem z Samotnym Freddy. Y, Ta opowieść jest na razie najdłuższą ze wszystkich książek, więc zaczynajmy. Y, Główna postać to około czternastoletni Devon, y, ogólnie ładny imię X D. Y, Jest on, można powiedzieć, samotny, ale ma jednego przyjaciela Mika. Na początku poznajemy Devona, który czyta zadanie w szkole. Napisał on o dwóch dziewczynkach, które bawiły się na zamku do skakania, który potem zamienił się w klauna i je zjadł. Chciał on zwrócić na siebie uwagę Heather, jego szkolnej crushi. Podsłuchiwał kiedyś, jak mówiła ona, że nie lubi swoich młodszych sióstr. Devon i Mick razem po szkole chodzą do swojej miejscówki, która została pewnego dnia zniszczona. Devon ma mamę, która zarabia tyle, że wystarcza im na życie, a ojciec go opuścił. Mick za to ma siostrę, z którą dzieli pokój. Dosłownie dzieli. Po środku jego pokoju jest duża zasłona przedzielająca pokój na dwie części. No więc y, Devon przyszedł se normalnie do szkoły i Mick rozmawia z jakimś nowym chłopakiem w szkole, stąd nazwa historii. Na lunchu ten nowy, ty-, ten nowy typo się do nich dosiadł. Na imię miał Kelsey. Kelsey był taki ogólnie rich bitch i każda dziewczyna w, gole, w szkole go chciała. Siedział on z Devonem i Mickiem, chociaż mógł siedzieć z tymi fajnymi. Mick powiedział mu, że zniszczyli ich miejscówkę, taką jakby bazę i teraz szukają nowej. Ta baza ich to była stacja benzynowa jak coś. Kelsey powiedział, że jego kolega ma znaleźć jakieś miejscówki w okolicy. I w końcu powiedział, że ma starą szopę, gdzie mogą zna- zrobić jakąś miejscówkę na imprezki. Tylko po szkole pojechaliby do sklepu, kupili potrzebne rzeczy i odbudowali lekko. Wszyscy w trójkę się zgodzili. Po Kelseya przyjechał kolega takim tirem jakby lol. Yy, ale inne osoby do szkoły, ze szkoły się przypałętały i pojechały z nim, a Devon i Mick mieli czekać i przyjadą po nich. Devon był zdenerwowany i poszedł do domu. W niedzielę Devon i Mick poszli na wycieczkę do lasu. Gdy byli na miejscu, Devon powiedział, że znalazł fajną miejscówkę na nową bazę, ale pójdą tam dopiero jutro po szkole, bo teraz by nie zdążyli. Wracając, bawili się w poszukiwaczy skarbów, czyli mówisz hasło na przykład pizza i kto znajdzie coś bardziej podobnego do pizzy, na przykład kamień z plamami, czyli pepperoni. Hasłem był wachlarz, więc znaleźli liść. Devon żonglował kamieniami i wrona tak trochę napu- nakupkała mu na ramię. Rzucił w nią kamieniem i jej skrzydło posłużyłoby jakby wa- jako wachlarz. Bardzo rozbawiła mnie ta scena ogólnie. <laughs> Następnego dnia w szkole Kelsey przeprosił chłopaków. Mówił, że on nie chciał jechać z innymi, ale głupio było mu ich wygonić.
Devon miał rękę w bandażu, ale Mick nie chciał pytać, o co chodzi i to jest ważne. Po szkole wszyscy w trójkę poszli do lasu, gdzie Devon znalazł miejscówkę. Był to stary budynek, już taki porośnięty krzakami. Nie było tam zasięgu. Aby wejść, trzeba było się przeczołgać i zrobili to. Stara Freddy's. Na scenie stał Bonnie, Freddy, Chica. Kelseya tata wiedział coś o tym, więc Kelsey uczył się od niego. Zaplecze stało otwarte i był tam złoty strój miśka. Kelsey powiedział, że to sprężynowy strój, czyli można było tam wejść. Mick wyszedł rozglądnąć się, a Devon i Kelsey zostali. Devon zachęcał kolegę do ubrania kostiumu, a Kelsey miał takie why by not? Chłopak założył jedną rękę, drugą, nogi, tułów. Na końcu założył głowę i osunął się na ziemię. Wtedy Mick wszedł do pokoju i pytał, gdzie jest Kelsey, ten ze środka Golden Freddy'ego, że strój jest za ciężki, więc siedział na podłodze, ale może tańczy. Wtedy jego głos się urwał. Devon porównywał dźwięk do przejechania przez jego mamę kota, który nie umarł od razu. Kelsey krzyczał, darł się na całą lokację. Jego głos był coraz gorszy i próbował się wydostać, a spod kostiumu zaczęła wypływać wielka czerwona kałuża. Myślicie, że to wszystko? Nie, to dopiero połowa historii, lecimy dalej. Devon i Mick tak stali, patrząc się na kostium. Devon był tu w weekend, dlatego miał rękę w bandażu. Włożył rękę w Golden Freddy'ego i wtedy zatrzaski się zacisnęły. Chciał on tylko uwięzić Kelseya na noc i przyjść potem go uwolnić za to, co zrobił. Nie chciał go zabijać. Animatronik trząsł się tak jakby hardo przez jakiś czas. I Mick myślał, że Kelsey żyje. Chciał go uwolnić, ale De- Devon nie chciał iść do więzienia. Więc zostawili żyjącego Kelseya i poszli do domu. Mick wymiotował, przypominając sobie o tym. Po ponad tygodniu Micka nie było w szkole. Jego mama myślała, że ma grypę żołądkową, bo chłopak nie chciał wydać Devona. Devon przyszedł do niego z planem. Sam bez Micka, który jakby był chory, pójdzie do Freddy's, bo Kelsey może żyć. W kuchni w lokacji zostawili wodę, więc strój mógłby współpracować i Kelsey mógłby żyć. Jeśli Devona nie byłoby w szkole, Mick miał mówić, że ten jest chory. Bo gdyby Kelsey żył, Devon zaopiekuje się nim i gdy będzie miał wystarczająco sił, to wrócą. Chłopak nie wziął telefonu, bo tam i tak nie było zasięgu. Podszedł do kostiumu złotego miśka z czarną czapką. Lekko otworzył mu buzię młotkiem i, i poszła ona tak do tyłu, jakby cała głowa. Latarką świecił, ale nie było tam Kelseya. Były tam czarne, kręcone włosy, zamiast prostych blond jak u Kelseya. Położył coś na kałużę krwi i stanął tam. Devon włożył rękę do głowy kostiumu. Zwymiotował na swoje kolana, gdy czegoś dotknął. Nagle usłyszał, jak ktoś woła jego imię i szarpnął rękę, którą złamał. Była ona zaklinowana w środku. Devon krzyczał głośniej niż Kelsey wcześniej. Myślał, że Mick go uratuje, ale ten miał mówić, jakby Devona nie było w szkole, że ten jest chory. Po czasie zauważył, że jego ręka jest w stroju nie po łokieć jak wcześniej, ale prawie po samo ramię, a głowa Golden Freddy'ego coraz bardziej wracała do swojego stanu.
Po nieobecności długiej Devona, Mick dalej siedział cicho i nic nie mówił. Teraz ostatnia scena. Pod słupem swojej nowej szkoły stał chłopak. Wszędzie obok biegały inne dzieci. Podszedł nagle do dwóch innych. Cześć, mam na imię Kelsey. Macie tu jakieś inne fajne miejscówki? No więc tak się kończy trzecia historia, powrotem Kelseya. Na pewno jest tu dużo wyjaśnione w tej historii, o, ogólnie o FNAFie. Kiedyś może zrobię jakby filmik z takimi teoriami z tej książki. Ogólnie ten filmik jeszcze będzie długi, bo też Stichwraith, który jest długi. Więc w sumie chodźmy od razu do Stitchwraitha. Ogólnie ten scenariusz pisałem o pierwszej dwadzieścia, więc niedługo pierwsza trzydzieści, haha, takie nawiązanie. Nieważne teraz Stitchwraith. Larson znowu nie spotkał się z synem, bo było wezwanie. Przenosimy się do food trucka. Był sobie taki food truck i do, do niego na każdy posiłek, czyli śniadanie, obiad i kolacja, przychodził profesor Phineas. W swoim laboratorium pracował nad emocjami. Nie z wody, która niby miała być jakoś najczystsza, a z kwiatów. Jakby pracował nad emocjami, miał lustro, które widziało, jak ojciec morduje swoją całą rodzinę, takie złe emocje. Teraz przyszła do niego dostawa. W pudełku był endoszkielet. Jako maskę Phineas dał mu głowę pomalowanej pisakami lalki. A z pudełka też wyciągnął animatronicznego psa, z którego wyciągnął robotyczne serce i dał endoszkieletowi. Przez następne kilka minut do robota była wpompowywana zła energia, widoczna jedynie przez okulary U V. Potem, po tym serce robota zaczęło się świecić i Phineas się śmiał, a robot z nim. Phineas dotknął swojego dzieła. Przenosimy się do food trucka, bo profesorek się dziś nie zjawił, ani na śniadanie, ani na obiad. Pracownik pierwszy raz wszedł do laboratorium. Phineas leżał na ziemi, bez oczu, a z oczodołów płynęła czarna krew. Robot siedział w wanie, jadąc. Założył na siebie czarny kaptur. Więc Phineas stworzył Stitchwraitha z lalki i z aporta. Następna książka to Step Closer. Yy, jeszcze powiem, że nowego ucznia oceniam tak na dziesięć na dziesięć. Widzimy się w kolejnym odcinku, więc to było na wszystko dobranoc.